Nazwijmy rzeczy po imieniu masakrze.
Okręcił wokół palca ludzi z pisowskiego rządu, generałów, propagandzistów. Kim naprawdę jest człowiek ukrywający się pod pseudonimem Wczoraj Żołnierz, Dziś Tata? I dlaczego o jego działaniach powiadomiłem Agencję Bezpieczeństwa Wewnętrznego? O tym jest ten reportaż. Programy takie jak ten mogę realizować dzięki wsparciu moich patronek i patronów. Dołącz do tego grona na patronite.pl/czabanrobiraban. Jeżeli cenisz moje dziennikarstwo, możesz postawić mi kawę na portalu BuyCoffe. Linki znajdziesz w komentarzach do tego wideo. Dziękuję za wsparcie Fundacji Wolno Nam, Joannie Klimowicz oraz agencji Video Brothers.
A więc moim zdaniem możemy zacząć.
Jedziemy.
Przybieżeli do Betlejem
pasterze, grając skocznie, skocznie.
grając
Zdawałoby się niewinne kolędowanie na Twitterze. Ale za to w jakim gronie? Minister Przemysław Czarnek, kapitan Sławomir Pitera, generał Dariusz Wroński, dziennikarz TVP Tomasz Dawid Jędruchów, polityk Marek Jakubiak, a prowadzącym audycję Wczoraj Żołnierz, Dziś Tata. Dla pisowców i ich mediów to wojskowe guru.
Jacek, kiedyś żołnierz, dziś tata, i pokój murem za polskim mundurem.
Gość Polskiego Radia 24.
A ja spoglądam na Twittera. Na Twitterze kapitan rezerwy Sławomir Pitera pisze tak. Uwaga, uwaga, około godziny 10:20 ron.pl, to pseudonim internetowy, który można znaleźć również na Twitterze pod hasłem Wczoraj Żołnierz, Dziś Tata, w programie Gość Polskiego Radia 24 będzie rozmawiał z Michałem Rachoniem. Tak, to prawda, potwierdzam. O sprawach ważnych i najważniejszych gorąco zapraszam do słuchania, pisze pan kapitan, a ja witam naszego gościa, blogera, niegdyś żołnierza, emerytowanego żołnierza polskich sił specjalnych, który opowiada nam i prowadzi nas przez meandry informacji z wojny, która toczy się blisko naszych granic. Dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Szanowni Państwo, teraz Państwa i moim gościem jest właśnie wczoraj żołnierz, dziś tata. Były żołnierz, dziś bloger, który komentuje sytuację na Ukrainie, patrząc na nią okiem żołnierskim, wojskowym. Witam bardzo serdecznie. Dobry wieczór.
Dobry wieczór pani redaktor, witam serdecznie wszystkich państwa.
Pracownicy pisowskich mediów dbali o anonimowość mężczyzny, który podawał się za wojennego weterana. Wtedy jeszcze o nim nie słyszałem.
Po raz pierwszy dowiedziałem się o jego istnieniu, gdy zaprosił do swojej audycji na Twitterze Annę Michalską, rzeczniczkę Straży Granicznej.
Pani porucznik Anna Michalska, człowiek również doskonale Państwu znany, ktoś, kto jest na pierwszej linii frontu od samego początku. Pani porucznik Anna Michalska, proszę bardzo.
Dobry wieczór Państwu. Mam nadzieję, że mnie słychać. Czy słychać mnie?
Głośno i wyraźnie.
To super.
Audycja, w której wzięła udział Anna Michalska, była przesiąknięta mową nienawiści wobec uchodźców i migrantów.
Cały dzień migranci siedzą na ulicach, oddając fizjologiczne potrzeby na środku.
To terror. To nic innego jak terror. Być może nie jest to jeszcze czerwony terror taki, gdzie na ulicach wybuchają bomby, ludzie boją się wychodzić z domów, ale jednak jest to terror.
Dziękuję przede wszystkim za zainteresowanie tematem i za zaproszenie do dyskusji.
Szanowne panie, w związku z tym, że stałyście się bohaterkami dzisiejszego wieczoru w naszym pokoju, było to bardzo ekskluzywne spotkanie i myślę, że będzie nieraz jeszcze odsłuchiwane, a na pewno cytowane.
Od razu skontaktowałem się z prowadzącym audycję. Chciałem poznać jego imię i nazwisko. Ciekawiło mnie, jak zaprosił gości do swojego programu i czy jego rozmówcy znali jego tożsamość. Nie zdradził mi swoich danych, zasłaniając się bezpieczeństwem. Stwierdził, że działa sam, a Annę Michalską zaprosił mailem. Zaskoczyło mnie, że rzeczniczka Straży Granicznej wzięła udział w audycji anonimowego człowieka, jednocześnie odmawiając mi odpowiedzi na wiele pytań o sytuację na pograniczu polsko-białoruskim.
Michalska Anna, halo?
Dzień dobry pani, z tej strony Piotr Czaban, dziennikarz kanału Czaban robi raban. Ja wysłałem do pani pytania w sprawie audycji na profilu Wczoraj Żołnierz, Dzisiaj Tata.
A ten profil nie jest dla mnie anonimowy.
W jaki sposób pani została zaproszona do tej audycji i kto był autorem tej audycji?
Jeżeli pan... Proszę pytania na maila. Jeżeli pan wysłał już mailem, to pan dostanie odpowiedź na mailu.
Kim jest ten człowiek, który prowadził tę audycję?
Proszę pytania na maila.
Czy pani zna tego człowieka?
Proszę pytania na maila.
Te pytania zostały wysłane do pani kilka dni temu.
Panie Czaban, to nie jest czas, żeby teraz robić raban razem w rozmowie ze mną. Więc dziękuję, jeżeli pan napisał maila, no to wtedy będziemy się komunikować.
Do dzisiaj Anna Michalska nie przesłała mi odpowiedzi na moje pytania o tożsamość wczoraj żołnierza, dziś taty. Żeby lepiej go poznać, przyjrzałem się bliżej jego działalności w internecie. Bardzo sprawnie prowadził konto na ówczesnym Twitterze. Na jednym z profili Honor Munduru zgromadził kilkanaście tysięcy obserwujących. Pojawił się nawet taki wpis łączący profil anonimowego mężczyzny z żandarmerią wojskową. Gdy o sprawę zapytał użytkownik Twittera Rafał Skarżyński, dostał odpowiedź z oficjalnego konta Dowództwa Generalnego, które w rozmowie ze mną odcięło się od współpracy z dziś żołnierzem, wczoraj tatą.
Wczoraj żołnierz, dzisiaj tata. Czy ta osoba jest znana państwu? Czy wy nie znacie tej osoby?
Nie.
Nie macie z nią nic wspólnego?
Nie. Nie.
W żaden sposób z wami nie współpracuje, z dowództwem generalnym, z żandarmerią wojskową.
Nie. Nie.
A pan zna działalność tego człowieka?
Nie. Ja sobie zajrzałem na ten profil, no i widzę, że on tam podaje jakieś oficjalne tweety z kont oficjalnych, takich związanych z MON-em. Natomiast nie mam pojęcia, kto to jest.
Jednak mężczyzna schowany za pseudonimem Wczoraj Żołnierz, Dziś Tata nie był i nie jest jednym z wielu anonimowych trolli, których pełno w sieci. Rzekomy weteran wojenny był głosem PiSu i Ministerstwa Obrony Narodowej. Przekazywał treści zgodne z narracją władzy. Dlatego ludzie związani z PiS-em i z wojskiem uwiarygadniali go. Była posłanka PiSu, obecnie sędzia Trybunału Konstytucyjnego Krystyna Pawłowicz, zachęcała do wsparcia zrzutki Wczoraj Żołnierza, Dziś Taty. Mężczyzna miał z tych pieniędzy finansować leczenie, jak mówił, chorego dziecka. Miał bliskie relacje z ministrem Czarnkiem i generałem Wrońskim, który stanął na czele ministerialnego projektu Edukacja dla Bezpieczeństwa.
Szczęść Boże wszystkim.
Głównym celem zespołu, którym kieruje generał, ma być cyberbezpieczeństwo i zwalczanie fake newsów w internecie. Wroński nigdy nie odpowiedział na moje próby skontaktowania się z nim. Udało mi się jednak dotrzeć do członków jego zespołu.
Prosimy o to, żeby poprzez ministerstwo kontaktować się z panem przewodniczącym. Tu pracujemy tylko na polecenie i prośbę pana ministra Czarnka.
Biuro ministra, słucham.
Chciałem zapytać o zespół do spraw Edukacja dla Bezpieczeństwa.
Nie mam takiego namiaru. Tutaj przez rzecznika prasowego.
Znaczy wie pan co, no my jesteśmy biurem prasowym i my nie jesteśmy jakby, no tak powiem szczerze, no nie mam takiej wiedzy.
Wie pan co, no my jesteśmy powołani rozporządzeniem ministra Czarnka i pracujemy w ministerstwie, mamy swoje spotkania cykliczne, także to wszystko się odbywa.
Czy te profile na Twitterze, Honor Munduru, Ron_PL, audycje takie, które są później też udostępniane na YouTubie pod hashtagiem na kanale Honor Munduru i też są prowadzone na Twitterze na żywo z udziałem pana Wrońskiego, też tam był gościem pan Czarnek, była gościnią też pani Michalska ze Straży Granicznej. Czy to jest robione w ramach tego zespołu Edukacja dla Bezpieczeństwa?
Proszę pana, oficjalnie ten zespół nie ma żadnej na pewno oprawy medialnej. Ja w tym nie uczestniczę, bo akurat nie jestem tam zaproszony i nie jestem stroną, żeby panu o tym mówić.
Po tym moim dochodzeniu wczoraj żołnierz, dziś tata po raz pierwszy zlikwidował swoje konto na Twitterze. Wtedy też poznałem jego prawdziwe dane.
Wczoraj żołnierz, dziś tata, to jest Jacek S.
Rozpoznaje go pani.
Rozpoznaję go, oczywiście, i po zdjęciach, i po głosie, i również dobrze po wpisach.
Kobieta dla własnego bezpieczeństwa chce pozostać anonimowa. Argumentuje to szokującą przeszłością Jacka S. To właśnie on ukrywał się za pseudonimem Wczoraj żołnierz, dziś tata. Moja rozmówczyni zna go od wielu lat. Kim jest ten człowiek?
Jacek jest osobą, to jest oszust recydywista. Jest doskonałym manipulatorem oraz aktorem.
Na jakiej podstawie może pani to stwierdzić?
Ma wyroki do odsiedzenia. Odsiadywał wyroki już.
Według kobiety Jacek S. jest skazanym oszustem. Potwierdza to ten dokument sądowy. Jest to postanowienie Sądu Okręgowego w Tarnowie. Na wniosek Jacka S. udzielono mu przerwy w odbywaniu kary pozbawienia wolności. To potwierdził rzecznik prasowy Sądu Okręgowego we Wrocławiu, gdzie w jednej ze spraw skazano Jacka S.
Marek Poteralski, rzecznik prasowy Sądu Okręgowego we Wrocławiu. Jacek S. faktycznie był skazywany. 21 marca 2018 roku Sąd Rejonowy dla Wrocławia Fabrycznej połączył kary jednostkowe pozbawienia wolności orzeczone wobec tego skazanego w 10 wyrokach jednostkowych. I łącząc kary pozbawienia wolności orzekł dwie kary łączne. To jest jedną 2 lat pozbawienia wolności i drugą 8 lat pozbawienia wolności. Te skazania, za które sąd połączył kary, w głównej mierze to są skazania za czyny z artykułu 286 Kodeksu Karnego, to jest oszustwa. No tutaj jest jeden przypadek kradzieży. Jeżeli chodzi o odbywanie tej kary, to skazany odbywał tą karę, nadzoruje wykonywanie tej kary Sąd Okręgowy w Tarnowie, ponieważ kara jeszcze nie została wykonana do końca, gdyż tenże sąd udzielił przerwy w odbyciu kary i to jest przerwa, która trwa do 12 października 2023 roku. Wolności.
Czyli on generalnie powinien zgodnie z tymi wyrokami 10 lat spędzić w więzieniu?
Tak, tak. Mamy do czynienia z osobą wielokrotnie karaną. Rozsądny człowiek powinien wyciągnąć wnioski.
O komentarz do sądowych wyroków skazujących Jacka S. postanowiłem zapytać jego samego. Zdobyłem do niego kontakt. Zadzwoniłem. Na początku nie odebrał, ale potem Jacek S. sam do mnie oddzwonił.
Dzień dobry.
Dzień dobry, panie Jacku. Pan Jacek, prawda?
Słucham pana.
Z tej strony Piotr Czaban. Panie Jacku, chciałem z panem porozmawiać.
No to nie jest dobry moment.
A proszę mi tylko powiedzieć, czy na ile lat został pan skazany łącznie wyrokiem?
Nie wiem, o czym pan mówi. Proszę do mnie zadzwonić.
Dzwonię do pana teraz.
Proszę pana, najlepiej by było, gdybym ja panu opowiedział od początku, kiedy go znam, jego historię. Nazywam się Knap Wiesław. Małgorzata Knap to jest moja córka, była żona Jacka. Moja córka poznała pana Jacka, który pracował we Wrocławiu jako ochraniarz w Carrefourze. I naraz córka nam go przedstawiła, przyprowadziła do domu. Wynajęcie mieszkania kosztuje, czy nie mógłby u nas zamieszkać i tak dalej. No wyraziliśmy zgodę, bo córka widziała w nim może przyszłego męża i tak dalej. Wszystko się układało pięknie, bardzo elokwentny facet, oczytany, skromny w niektórych wypowiedziach, zawsze buciki wyglancowane, koszuleczka, garniturek, teczuszka, no biznesmen, kurczę, przynajmniej z krajów arabskich. Ale dobra, no niech się tak sprawy dalej toczą. Ale zaciekawiło mnie to, że jego praca to różnie wyglądała. Raz był, raz nie był, raz gdzieś jechał, to ciągle gdzieś dzwonił, to kombinował. Jak się sprowadził, przywiózł ze sobą dwa worki, takie jak w wojsku stosuje się do przesyłania bielizny do prania, które były zamknięte, przesznurowane i zamknięte na kłódkę. I to mnie zaciekawiło, bo o sobie to tak niewiele gadał. W związku z tym udało mi się jedną z tych toreb otworzyć z ciekawości, bo coś mi tu nie leżało, dlatego że mieszkał u nas, nie dokładał się za bardzo do utrzymania kosztów utrzymania, a oprócz tego strasznie dużo nabijali nam razem z córką za telefony. No to były bardzo wysokie kwoty w stosunku do mojego zarobku, a ja sam pracowałem tylko. Znalazłem dokument, książeczkę zdrowia w jego worku i co się okazało, że on jest żonaty i ma dziecko. I kazałem mu się wyprowadzić ze względu na to, że okłamał nas, nie powiedział całej prawdy. I wyprowadziła się córka razem z nim do Warszawy. Długo tam nie byli, przyjechali z powrotem do Wrocławia.
Upłynęło kilka tygodni, <clears throat> do naszego mieszkania zapukało trzech potężnych typów i pytają o faceta, czy tutaj gdzieś wynajmuje mieszkanie jakiś Igor, a po prostu jego Jacka szukali w Warszawie jakieś typki, nie wiem jakie porachunki, jakie układy. Następnie sobie żyli tak z mieszkania na mieszkanie i w tym czasie założyli firmę. Jacek zajmował się w tym czasie, międzyczasie, szkoleniem przyszłych ochraniarzy, który wystawiał zaświadczenia o przeszkoleniu i na tej podstawie dopiero później dostawali ludzie certyfikaty, że mogą być pracownikami ochrony fizycznej drugiego stopnia. Ja mam przed sobą dokumenty, które były podrabiane.
Młodzi żołnierze.
Kiedy zobaczyłem, że w tej telewizji udziela informacji, że jest takim specjalistą, że w Iraku brał udział i tak dalej, i tak dalej, to już się we mnie zagotowało, żeby robić tyle ludzi, jak to się mówi, w ciula. Oprócz tego, z tego co wiem, on nigdy w wojsku nie był.
No bo jak taka osoba, która jest na przerwie w karze, która ma jeszcze długi wyrok do odsiadki, jest taką osobą, tak? Dla mnie to jest niepojęte. Naprawdę, takich ludzi nie powinno się dopuszczać.
Myśli pani, że te jego umiejętności poruszania się w internecie zostały wykorzystane właśnie przez polityków, przez wojskowych i tym też sobie zjednał ich zaufanie?
Myślę, że tak.
Kilka miesięcy temu Jacek S. wrócił na dawnego Twittera, obecnie platformę X. Poczuł się na tyle pewnie, że w narodowych mediach występował już pokazując swoją twarz.
Czy właśnie te wartości, które przyświecały ideom w 1944 roku.
W momencie podania się do dymisji dwóch czołowych generałów Wojska Polskiego aktywnie wspierał pisowskiego ministra obrony narodowej. Tego samego dnia zapowiedziałem, że wczoraj żołnierz, dziś tata niedługo znowu zlikwiduje swoje konto. Zrobił to chwilę po telefonicznej rozmowie ze mną. Zgodnie z postanowieniem sądu 12 października Jacek S. powinien wrócić do więzienia. Czy tak się stanie, nie wiadomo. Jak twierdzą moi informatorzy, Jacek S. w przeszłości ukrywał się, by nie wrócić za kratki. To, co przed momentem zobaczyliście, to tylko kropla w morzu tajemnic wczoraj żołnierza, dziś taty, przed którym otwierali się politycy PiSu, generałowie, Anna Michalska ze Straży Granicznej i pisowskie media. Sprawą Jacka S. zajęła się już Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego.
Wszystkie reportaże i programy na kanale Czaban robi raban mogę realizować dzięki wsparciu moich patronek i patronów. To dzięki Wam mogę planować swoją pracę dziennikarską, wyjeżdżać na zdjęcia, montować wideo, kupować niezbędny sprzęt filmowy i oprogramowanie, poświęcać swój czas na weryfikowanie informacji i publikowanie materiałów prasowych. Dziękuję ekipie Patronite za Wasz diament w kategorii społeczne. To dla mnie wielkie wyróżnienie. A grono moich patronów tworzą Krzysztof Dziedzic, Katarzyna Dąbek, Małgorzata Jary, Adam, Magdalena Bejfus, Michał Madaliński, Jola Barabasz, Maciej Śliwa, Ewa Kafarska-Pietrasik, Marzena Potepa, Marzena Jaszczak, Lucyna Kielmińska, Jadwiga Jędryas, Agnieszka Będkowska, Piotr Borowski, Adrian Tylczyński, Krystyna Lasota, Małgorzata Staszewska, Anna Pasikowska, Stanisław Hoeft, Marcin Pankał, Anita Poddębniak, Antoni Komasa-Lazarkiewicz, Vanessa Stolarek, Piotr Szyndlarewicz, Paweł Gąsior, Dariusz, Jolanta, Błażej Marciniak, The Jacker Roslonek, Krzysztof Biniarz, Katka Mazurczak, Ania Pieńkowska, Piotr Sujka, Darek Łankowski, Beata Sujka, Kasia Skaki, Joanna Niebieszczańska, Gosia Walkowiak, Bożena Nowak, Anna Kopydłowska, Arkadiusz Malewicz, Krystyna Kozioł, Helena Szlezak, Marek Hanowski, Krzysztof Biniarz, Darek Łankowski, Bartłomiej Kropaczewski, Beata Danilewska, Dariusz Pypłacz, Ela Sok, Krzysztof Rudnik, Konrad Dybowski, Alina Bilińska-Solarz, Wioletta Chrost, Piotr Jędrychowski, Ewa Łabuz, Marta Springer, Jacek i Anna Czernuszenko, Jolanta Malinowska, Dorota Ostrowska, Maciej Żurek, Genowefa Nowak, Maria Szyszko, Alicja Kowalik, Hanna Kotowska, Jakub Bielikowski, Joanna Tyszczuk, Jacek Chlebowski, Dorota Lubiewska, Katarzyna Zaręba-Niedźwiecka, Olga Łojewska, Jasu, Dawid Weisbrot, Radosław Rumian, Bogna Badowiec, Dorota Dowgiel, Anna Mrowiec, Paweł Gliwny, Kasia Skaki, Joanna Karbowska-Bebel, Aleksandra, Piotr Nagłowski, Wiomi, Joanna Marciniak, Marlena Fatyga, Agata Drummond, Joanna Poziemska, Sandra, Anna Warchoł-Kęsicka, Arletta Miller, Marta Białobrzeska, Marta Leśniak, Agnieszka R. Jobda, Basia Madej, Katarzyna Więciorek, Arwo, Aleksandra Lipowska, Aleksandra Kaptacz-Włodarczyk, Wawrzyniec Mąkinia, Teresa, Marcin Pyrzyk, Farea Feind, Daniel Siargi, Mira Ignatowicz, Paweł Semik, Natalia Borysławska, Patrice Senekal, Ewa Tarasewicz, Bartosz Romanek, Maciej, Anna, Gosia Adamczyk, Zibi Bak, Irma Czerwińska, Ewa Zwierzyńska, Małgorzata Pietrowska, Blandyna Domagała, Tobi, Agnieszka Wolska, Renata Gorzowianka, Anna, Małgorzata Szczykała, Iwona, Renata Bosińska, Agnieszka Grondas, Tomasz, Piotr Dąbek, Wioletta Wojtasiak, Aga Lys, Atchina Jędrzejczyk, Beata Piechocińska, Kasia Kruszewska, Marta Sikora, Magdalena Babral, Agnieszka Stankiewicz, Mieczysław Lackowski, Tomasz Białecki, Grażyna Przybyszewska, Basia Andrysiak, Tomasz Niechoda, Aneta Nowicka, Paweł Podkościelny, Dariusz Grochal, Hubert Zadrożny, Krystyna Ostrowska-Cichocka, Katarzyna Pasek, Ola Okońska, Agata Sulikowska-Dejena, Zofia Malcher, Dorota Gabała, Agnieszka Laska, Ania Rabczyńska, Monika Uziębło, Mateusz Myśliwski, Hanna Kotowska, Małgorzata Majewska, Anna Mazan, Ludmiła Śliwieńska, Andrzej Klos, Anna Domanowska, Wioletta Hitro, Maciej Jasiuczenia, Ewa Schmidt-Mendoza, Ewa Femme, Marita Adamska, Paweł Stelmach, Anna Oryńska, Weronika Furchel, Marek Durski, Barbara BP, Tomasz Czech, Karolina Gorecka, Magda Zielińska, Anna Smenda, Dorota Zerbst, Wojtek Buczyński, Joanna Przewłocka, Krystyna Zdziechowska, Michał Kowalówka, Marek i Magda z Torunia, Katarzyna Mielec, Wojtek Trzciński, Michał Słowik, Justyna Rochon, Klara Półmrok, Iza Brodnicka, Magda Górak, Anita Głowińska, Anna Godlewska, Katarzyna Sztop-Rutkowska, Daniela Olszowa, Agata Bonenberg, Gosia Drozd, Katarzyna Szatyłowicz, Anula Dmytruszyńska, Magdalena Klemensowicz, Magda Czarkowska, Anna Mrowiec, Wiesława Grecka, Marta Wieszczycka i Ewa Wdowiak.
Bardzo Wam dziękuję. Dziękuję również tym, którzy na portalu BuyCoffe postawili mi symboliczną kawę, tym samym wspierając moje niezależne dziennikarstwo. A w taki sposób w październiku wsparli mnie Monika, Ewa Klubsz, Krzysztof Borsuk, Łukasz M., Elżbieta Sokołowska, Ewa Mazur, Agnieszka, Magdalena Porębska, Jolanta, Barbara Pomorska, Irmina Jakoniuk, Ela Sowa, Beata Polanowska, Magdalena Markiewicz-Michalska, Janusz Malinowski, Maciek, Artur Śmiech, Jan Piński, Grzegorz Podgórski, Sylwia M. Zjene. Wszystkim Wam również dziękuję z całego serca. Jesteście częścią redakcji Czaban robi raban. Do usłyszenia i do zobaczenia.